Teraz pokażę Wam, jak można stworzyć zniszczony napis. Do stworzenia takiego napisu wykorzystamy zdjęcie. Obojętnie jakie, aby widok na nim nie był zbyt jednolity. Nad zdjęciem tworzymy nową warstwę, którą wypełniamy na przykład czarnym kolorem. I nad nią tworzymy napis. Możemy wykorzystać tutaj opcję kapitalików. Lepiej się będzie prezentował. No, tak będzie dobrze. Teraz wyłączamy na chwilę widoczność tych dwóch zdjęć i do warstwy tło dodajemy warstwę wypełnienia próg. Ustawiamy tak poziom progu, żeby uzyskać dość zróżnicowane elementy, to znaczy, żeby nie było zbyt dużo ciemnych albo zbyt dużo jasnych. Należy to tak wypośrodkować. Myślę, że tak będzie dobrze. Za pomocą zaznaczenia prostokątnego zaznaczam fragment, który jest wypełniony czarnym kolorem i wybieram polecenie Zaznacz podobne. W tym momencie Photoshop zaznaczył mi wszystkie czarne fragmenty na tej warstwie. Włączam teraz warstwę z tekstem, aktywuję ją i wciskam klawisz Delete. Jak widzicie, wyskoczył błąd, ponieważ nie można usunąć tego fragmentu, dlatego że font nie został zrasteryzowany. A zatem muszę go zrasteryzować. Klikam prawym przyciskiem myszki, żeby wywołać opcję tej warstwy i wybieram polecenie Rasteryzuj tekst. I jeszcze raz klikam na Delete. Teraz mogę uaktywnić warstwę pod spodem i wyłączyć zaznaczenie.
W tym przypadku dosyć dużo zostało usunięte tekstu, ponieważ było dużo tych ciemnych, czarnych obszarów. Jeżeli chcecie mniej zniszczony tekst, po prostu należy zmniejszyć wartość tego progu. Zaraz spróbujemy jeszcze raz. Wyłączam widoczność tych dwóch warstw. Zmniejszę wartość progu. I tak jak poprzednio zaznaczam fragment z czarnym kolorem. Wybieram zaznacz podobne. Muszę zrasteryzować ten font i wciskam Delete. Odznaczam i teraz mój tekst wygląda tak. Za każdym razem tekst będzie wyglądał inaczej, w zależności od tego, jakiego użyjecie zdjęcia i jakiej wielkości próg ustawicie.